Jeśli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów oraz chcecie kupić je przez S M S lub PaySafeCard, zapraszam Cię do FIFA czternaście gold kropka p l. Gorąco polecam, link w opisie. Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmon, a to jest zapowiedź nowej serii na, mojej kan-, na moim kanale, która będzie się, e, nazy-, nazywała Święta Trójca. E, jako że właśnie E A usunęło mi poprzedni klub, to nie mogłem niestety dokończyć serii Pack and Buy, e, a nie chciało mi się jej zaczynać od nowa, to właśnie robię właśnie serię Święta Trójca. Na, e, a na czym to będzie polegało? Jak widać, mamy, e, brązowy skład z B P L. Na pewno ktoś z Was oglądał serię Lacha, Adriana, mm, czy nawet, e, FIFA Coins, e, czy także P L K Damiana dzisiaj. E, to, mm, zasady są po, po prostu identyczne. Aha, o Patryku Adachu zapomniałem wspomnieć. E, chodzi o to, że po wygranym spotkaniu przychodzę sobie na listę transferową i ulepszam, e, od bramki aż do trzech środkowych pomocników, e, czyli łącznie dziewięciu, nie, sorry, ośmiu zawodników ulepszam sobie, e, na przykład od brązowego nieświecącego do brązowego świecącego, z brązowego świecąc-, świecącego do, e, zł-, srebrnego nieświecącego i tak dalej. Na pewno każdy z Was wie, o co chodzi. Także pora przedstawić bohaterów naszej serii. Także na lewym, e, skrzydle, e, zagra, e, on jest lewym pomocnikiem, nie kto inny jak lewy pomocnik klubu Chelsea Londyn, e, reprezentant Niemiec André Schürrle. André Schürrle kupiony przeze mnie za pięć tysięcy osiemset końców. Jest on czysty, więc wszystkie statystyki będą do mnie. Ma on mega uderzenie, przynajmniej tak było w poprzedniej Fifie. Jak będzie w tej, zobaczymy. Na prawym skrzydle zagra mm, prawy pomocnik i będzie to, e, prawy skrzydłowy, mm, reprezentacji Chile oraz Arsenalu Londyn. Wiadomo już, o kogo chodzi. Jest to oczywiście Alexis Sanchez. Alexis Sanchez to jest po prostu bestia w tej Fifie. Miałem, miałem okazję już nim grać wcześniej. Tutaj ktoś zagrał nim, y, t-, trochę spotkań już, ale moje statystyki będą widoczne właśnie tym zawodnikiem. Cztery gwiazdki sztuczek, y, trzy gwiazdki słabszej nogi, co mnie trochę martwi, ale wierzę, że będzie grał po prostu dla mnie kozacko. Kupiony za trzydzieści siedem i pół tysiąca końców. No i na szpicy, mm, zawodnik, którym na-, najlepiej mi się grał dotychczas w tej Fifie, je, napa-, jeżeli chodzi oczywiście o napastników. Jest to rep-, napastnik reprezentacji Anglii oraz Liverpoolu. I nie, nie jest to Ricky Lambert, jest to Daniel Sturridge.
osiemdziesiąt dziewięć tepa, osiemdziesiąt dwa strzałów, cztery gwiazdki sztuczek, yy, statystyki również czyste. Kupuję za tylko piętnaście tysięcy coinsów, a ja pamiętam, jak kupowałem go jeszcze nie tak dawno za yy, bodajże siedemdziesiąt tysięcy czy ile tam, ale to było trochę czasu temu, tym bardziej, że teraz są Team of the Yeary, więc te odcinki nie będą akurat tak często z tej serii jak na razie. Świetne work rate'y. No to tak właśnie prezentuje się ta nasza święta trójca: Andre Schürrle, Alexis Sanchez i Daniel Sturridge. Oni będą królować w tej właśnie serii. Także odcinków wyczekujcie już niedługo. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę na zachętę. Także ja się już z Wami żegnam. Także cześć, trzymajcie się i yo!